Cześć, witajcie na kanale megadyskont.pl, a dzisiaj, jak widzicie, przenieśliśmy się trochę w ładniejsze miejsce. I co ja dzisiaj dla Was mam? O, mam fantastyczny pierścień, żebyście mogli sobie porobić razem ze mną piękne bańki mydlane. To co, zaczynamy? To uwaga, naleję teraz trochę płynu do tworzenia baniek, albo nawet trochę więcej, co tam? Zobaczcie, jak się ładnie już rozpływa i będzie można spróbować zrobić pierwszą bańkę. To uwaga, biorę moją łapkę i zanurzam ją w płynie. I zaraz będziemy robić pierwszą bańkę. Zobaczymy, co nam wyjdzie. Zobaczcie, nabrałam już bańkę, tak jak Wam pokazywałam wcześniej, to teraz spróbuję dmuchać. Uwaga i... Jakie bańki piękne wychodzą! Wow! No dobra, to kolejna. Może spróbuję tak... <gasps> Widzieliście, jaka piękna bańka? To jeszcze raz ją zrobię, żebyście zobaczyli lepiej. Uwaga. I uuu, takie trochę małe wychodzą, ale mimo wszystko ładnie będzie je widać. Zaraz Wam pokażę kolejną. I... O, taka tęcza praktycznie, tylko że z baniek wychodzi. To uwaga, gotowi na kolejne bańki? Zobaczcie, jakie duże wychodzą, śliczniusie. I jeszcze więcej baniek. Juhu! Zobaczcie, jak się ładnie utrzymują. <laughs> Juhu! Takie skaczące <laughs> są. Śliczne wyszły. Ale lecą. Jeszcze więcej ich zrobię.
To właśnie zobaczyliście, jak można zrobić kolejne bańki mydlane, tym razem za pomocą takiego oto pierścienia. Jak widzicie, powiem Wam tak, jest jeden dobry sposób na to, musicie po prostu dobrze się postarać, aby przede wszystkim ten płyn dostał się tutaj do tej końcówki, żeby to wszystko ładnie wyszło i wtedy te bańki wychodzą w ten sposób. Jeszcze Wam pokażę kolejny raz. No dobra, teraz nie wyszło, <laughs> ale ogólnie widzieliście, jak ładnie wychodzą. U mnie już się ten płyn trochę pieni, o widzicie? Musiałabym go trochę więcej dolać, ale widzieliście, jak już bańki powstają, więc mam nadzieję, że Wam się spodobały. Jeśli tak, zostawcie kciuki w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału i do zobaczenia. Pa, pa!